Odpowiedzialnością za każde słowo, będą najdroższymi świętami ze wszystkich, które do tej pory były. Ludzi będzie stać na mniej niż do tej pory. Ludzie zaczynają zaciskać pasa. Widać to po konsumpcji, ale nie tylko konsumpcji. Pamiętacie Państwo, jak oni opowiadali, o, przyjdzie nowy rząd, natychmiast inwestycje ruszą pełną parą. No to zobaczcie, co się dzieje z inwestycjami. Plaża, flauta, nic się nie dzieje z inwestycjami. Inwestycje prywatne leżą, inwestycje publiczne, państwowe leżą, inwestycje samorządowe toczą się tylko jeszcze na jałowym biegu, dlatego że nasz rząd zostawił w spadku temu rządowi środki z tak zwanego programu inwestycji strategicznych. Tylko dlatego jeszcze te inwestycje niektóre się um, udaje realizować. Wystarczy zapytać wójtów, burmistrzów, starostów. Oni każdemu z Państwa to e, naprawdę bardzo